Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu Czary.pl przedstawimy horoskop na dni od 26 maja do 1 czerwca 2014 roku. I za co nas czeka w tym tygodniu.
W tym tygodniu wiele się będzie działo na niebie. Pierwsza połowa tygodnia będzie bardziej spokojna mimo tych wielu wydarzeń, ponieważ czeka nas nów Księżyca w znaku Bliźniąt w kwadraturze do Neptuna. A to oznacza, że będziemy bardziej rozmarzeni, bardziej będziemy z głową w chmurach chodzić i będziemy mniej zajmowali się sprawami przyziemnymi, takimi jak stan naszego konta czy jakieś dokładne wypełnianie poleceń. Więc przez pierwszą połowę tygodnia raczej nie róbmy jakichś trudnych, skomplikowanych spraw, które wymagają skupienia lub starcia się z jakimiś poważnymi autorytetami, ponieważ możemy przegrać albo być na tyle zdekoncentrowani, że nie osiągniemy zamierzonego celu. Natomiast na pewno pierwsza połowa tygodnia jest bardzo dobra na spotkania towarzyskie, na randki, na sprawy duchowe i na sztukę. Im bliżej końca tygodnia, tym więcej się będzie na niebie działo. W czwartek Merkury i Wenus zmienią obie te planety znak zodiaku. Merkury wejdzie do znaku Raka, a Wenus wejdzie do znaku Byka. A to oznacza, że druga połowa tygodnia i najbliższe dni będziemy bardziej pochłonięci sprawami osobistymi, bardziej pochłonięci planowaniem wakacyjnych podróży i spotykaniem się z rodziną. W weekend o wiele bardziej jest energetyczny, Słońce ustawi się w trygonie z Marsem, a to oznacza, że będziemy chętniej wychodzić z domu i otrząśniemy się z tej neptunicznej, uduchowionej aury z początku tygodnia.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w tym tygodniu zabiegać o przyjaźń i uznanie pozostałych znaków zodiaku. Barany będą bardziej spolegliwe, wpływ nowiu w kwadraturze do Neptuna sprawi, że będziecie bardzo chcieli komuś pomóc, coś ułatwić albo załatwić, więc jeżeli ktoś ma jakieś problemy, to powinien zwrócić się właśnie do barana o radę i pomoc, bo barany będą jak do rany przyłóż i nikomu nie pozwolą, żeby komukolwiek w ich otoczeniu działa się krzywda. W weekend czeka barany nagroda za to wszystko, dlatego że planeta Wenus będzie bardzo sprzyjała randkom, miłości, ale trzymajcie swoje sprawy w tajemnicy, dlatego że podczas takiego tygodnia lepiej być ostrożnym, konkurencja nigdy nie śpi. Strzelce będą w bardzo dobrym humorze. Strzelcom będzie ten nów w kwadraturze do Neptuna przypominał o różnych ważnych duchowych i miłosnych sprawach. Więc strzelce będą chciały pogodzić się z partnerem, będą chciały zrobić coś dobrego dla innych ludzi i również można będzie na nie liczyć. A jeżeli jesteście samotnymi strzelcami, to pochłonie Was sztuka, jakieś fantastyczne, niezwykłe, muzyczne, nowe odkrycia możecie w tym tygodniu zrobić i to jest taki dobry czas w ogóle na rozwój wewnętrzny. Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą w bardzo dobrych humorach. Na barany będzie można liczyć, dlatego że będą miały bardzo, bardzo dobry i wyrozumiały nastrój, chętnie komuś pomogą, więc jeżeli ktoś ma jakiś problem, to właśnie w tym tygodniu powinien zwrócić się do barana.
W weekend będzie baranom sprzyjała planeta Wenus i to będzie dobry czas, żeby za te wszystkie fantastyczne uczynki, jakie zrobicie dla innych ludzi, wreszcie dostać jakąś nagrodę. Lwy będą bardzo ambitne, bardzo energiczne. Wpływ nowiu w kwadraturze do Neptuna przypomni Wam o różnych fantastycznych rzeczach, które chcieliście zrobić. To jest dobry czas, żeby malować, tworzyć, muzykować albo szukać swojej drugiej połowy, dlatego że również szczęście w miłości będzie Wam sprzyjać, ale pod koniec tygodnia zadbajcie o rodzinę, dlatego że wpływ planety Wenus sprawi, że pewna starsza osoba będzie bardzo liczyć na to, że ją odwiedzicie albo w czymś jej pomożecie. W bardzo ciekawym i dobrym humorze będą strzelce. Strzelcom szczęście będzie w tym tygodniu bardzo sprzyjać. To jest dobry czas, żeby zrealizować jakieś swoje marzenie, dlatego że nów Księżyca przypomni Wam o tym, co jest ważne, co zawsze chcieliście zrobić i o miejscach, w które chcieliście pojechać, więc to już jest dobry czas, żeby zacząć snuć jakieś dalekie, ambitne, wakacyjne plany.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą bardzo zdecydowane i bardzo konkretne. Byki, które już czekają do czwartku, kiedy Wenus wejdzie do ich znaku zodiaku, będą bardzo skupione na swoich pieniądzach, na sprawach materialnych i w drugiej połowie tygodnia możecie albo coś ugrać, albo zdobyć nowe wiadomości, czy otrzymać jakieś dobre wieści na temat stanu waszych finansów albo spraw zawodowych. Weekend to też bardzo dobry czas dla byków, żeby odnowić jakieś stare znajomości albo pójść na nową randkę. Warto ryzykować, bo Wenus Wam bardzo sprzyja w tym tygodniu. Panny natomiast będą bardziej skupione na swoim zdrowiu, bardziej na porządkowaniu spraw. Nów w znaku bliźniąt, w kwadraturze do waszego znaku może sprawić, że będziecie niezadowoleni z jakichś rezultatów swojej pracy, będziecie chcieli coś poprawić i ulepszyć. Pamiętajcie, że w weekend trzeba zawsze odpoczywać i w tym tygodniu nie zapędźcie się za bardzo w tym planowaniu sobie zbyt wielu zadań do zrobienia. Natomiast koziorożce będą bardziej spokojne, będą po prostu wypełniały polecenia i będą troszeczkę mniej ambitnie w tym tygodniu podchodzić do życia, ale to dobrze, bo koziorożce zbyt dużo naraz też chcą zrobić jak panny. I dla koziorożców bardzo dobra wiadomość, od czwartku Merkury jest w opozycji do waszego znaku, a to oznacza lepsze dogadywanie się z ludźmi, ale też lepsze okazje zawodowe i finansowe.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą zajęte sprawami zawodowymi i nauką, ale to nie znaczy, że ich życie będzie nudne. Bliźnięta wyznaczą sobie bardzo ambitne cele zawodowe, będą śmiało dążyć do ich zrobienia, będą też nadrabiać różne zaległości. Druga połowa tygodnia sprzyja Waszym sprawom finansowym, więc jeżeli chcecie założyć konto w banku albo prosić szefa o podwyżkę, to od czwartku Wenus będzie bardzo Wam sprzyjać. W niezłych humorach będą wagi, które w tym tygodniu staną się bardzo towarzyskie, będą pośredniczyć pomiędzy różnymi osobami, nawet między skłóconymi znajomymi i będą chciały, żeby wszędzie panowała miłość, zgoda i dobry nastrój. To wszystko się powiedzie, ale pod koniec tygodnia zadbajcie też o swoje sprawy, o swoją rodzinę, dlatego że planeta Wenus ustawi się w takiej konfiguracji do Waszego znaku zodiaku, która sprzyja poprawie relacji z rodzicami, teściami, braćmi, siostrami i różnymi osobami, z którymi na co dzień nie żyjecie dobrze.
Wodniki nie będą się za bardzo przejmować innymi ludźmi. Wodnikom w tym tygodniu będzie dobrze w ich własnym wodniczym świecie. Będą miały duże sukcesy wodniki w różnych grach komputerowych, w sporcie, w jakiejś rywalizacji. Planety pomogą Wam wygrać, pomogą Wam postawić na swoim. Ale pod koniec tygodnia zadbajcie o swoje zdrowie, dlatego że będziecie potrzebowali ciepłego posiłku, większej ilości czasu na drzemkę i trochę też zadbania o swój wygląd, o swoją kondycję. Więc zanim rzucicie się na wielką imprezę w weekend, to troszeczkę zadbajcie o to, żebyście byli na niej w dobrej kondycji.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardziej poświęcać się sprawom uczuciowym, rodzinnym i prywatnym. Raki, które będą bardziej skromne i mniej będą wychylały się do przodu w sprawach zawodowych, w sprawach rodzinnych i domowych będą rządzić i będą decydować o wielu trudnych sprawach. Merkury, który od czwartku jest w waszym znaku zodiaku, pomoże wam właśnie podjąć jakąś trudną decyzję lub podpowie rozwiązanie jakiejś sprawy, nad którą od dawna się głowiliście, co z nią zrobić. Weekend bardzo dobry, towarzyski i bardzo relaksacyjny. Skorpiony natomiast w tym tygodniu będą troszeczkę zdezorientowane. Nów Księżyca w znaku Bliźniąt wpłynie bardzo na wasze sprawy zdrowotne i kondycyjne. W tym tygodniu możecie bardzo poważnie podejść do zmiany diety, do nastawienia do spraw sportowych czy do swojej kondycji. Możecie mieć bardzo trudne przemyślenia razem z Saturnem w waszym znaku zodiaku. To może być tak, że w tym tygodniu postanowicie zmienić całkowicie swoje podejście do spraw codziennych, ale pamiętajcie, od czwartku troszeczkę więcej optymizmu będzie w waszym życiu i Merkury, który od czwartku sprzyja waszym sprawom zawodowym, pomoże wam znaleźć jakieś łatwe rozwiązanie jakichś trudnych problemów. Natomiast ryby w tym tygodniu będą bardzo takie zdezorientowane. Nów w znaku Bliźniąt sprawi, że trudno wam będzie troszeczkę rozróżnić jawę od snu, więc uważajcie i rano pijcie mocną kawę. Natomiast z drugiej strony to jest bardzo dobry tydzień, żeby kierować się swoją intuicją, żeby prosić ludzi o pomoc i przede wszystkim też, szczególnie pod koniec tygodnia, zaufać jakiejś osobie, która od dawna chce w wasze życie wejść.
Dziękujemy bardzo, życzymy wszystkim miłego tygodnia, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę www.czary.pl.